Siemka, tutaj Bernolex, a dzisiaj zajmiemy się wyrzutnią Nerf Elite 2.0 Commander. Dlaczego Commander? Tego nie wiem. Może dlatego, że jest to najbardziej podstawowa wyrzutnia, ale nie jestem pewien. Commander to zastępca Dispuratora. Wiecie, tego takiego podobnego z Elity 1.0 Dispurator. Chyba jakoś tak. Nieważne. Seria Elite 2.0 nie ma dwójki tylko w swojej nazwie. Elite 2.0 to dwa razy więcej strzałek w opakowaniach, dwa razy... Dobra, słowa mi brakuje. Dwa razy więcej strzałek w opakowaniach oraz dwa razy więcej szyn taktycznych. Bo zobaczcie, że mamy szynę taktyczną na górze, na dole, jeszcze tutaj. I w przypadku Commandera na rękojeści. Do tego mamy kolbę i lufę z możliwością przedłużenia. Dlatego może coś dodajmy do tej wyrzutni. Dodajmy może przedłużenie lufy z SPL, którego recenzję też mam w planach nagrać. Tak oto prezentuje się Commander z przedłużeniem lufy z SPL. Niestety nie mam echo, żeby coś tu domocować, ani mam snajperkę, tylko czekam na specjalną okazję, żeby ją otworzyć. Poza tym jeszcze strzałki sobie domówiłem, więc otworzę razem z nimi, wiecie, 100 strzałek na Allegro da się kupić za bardzo tanią cenę. Ale co jest najważniejsze, na chwilę zdejmę to przedłużenie lufy. Wyrzutnia strzela na różne strzałki, dlatego mam Elite 1.0, czyli podstawowe strzałki Elite. Mam też strzałki Elite Fortnite.
Elite 2.0 oraz gdzieś tu było, oraz pierwszej elity to jest chyba Star Wars, ale nie jestem pewien. Każda strzałka wystrzeli, więc może zaprezentujmy strzał. Dobra. Przeładowujemy i bęk, bęk, bęk. Rzecz jasna, strzałki Elite 1.0 są trochę cięższe, dlatego gorzej latają. Teraz spróbujmy z przedłużeniem lufy i zobaczymy, jak to leci z nimi. Wyrzutnia strzela bardzo dobrze, jak na podstawową wyrzutnię i jest świetnym zastępcą dispuratora. Zdejmijmy to przedłużenie lufy. I jeszcze kilka ważnych rzeczy dotyczących tych wyrzutni. W opakowaniu dostajemy, czekajcie, 12 strzałek, gdyż magazynek mieści 6, a tak jak mówiłem, dostajemy dwa razy więcej. Dostajemy 6 niebiesko-pomarańczowych i 6 pomarańczowo-niebieskich. Niby mały detalik, ale patrząc na jednakowo kolorowe strzałki z pierwszej elity, to fajnym urozmaiceniem to jest. Chciałbym zobaczyć to w wersji kolorystycznej pierwszej elity, więc jeżeli Nerf dalej możecie wyprodukować takie coś, to chciałbym to zobaczyć. No więc przeładujmy naszą wyrzutnię. A tak by the way, do drugiej elity, jak i do pierwszej można dokupić takie opakowania oraz większe. Ja kupiłem takie.